Wjeżdżamy na teren nadleśnictwa Nowe Ramuki. Dziś odwiedzamy Łańsk, dawny ośrodek rządowy, a także przecudnej urody Pluski. Rowerem po Warmii jedziemy właśnie tutaj.
Znajdujemy się na terenie ośrodka wczasowo-wypoczynkowego, ośrodka rządowego w Łańsku. Tuż za moimi plecami budynek, który wówczas był nazywany w drugiej połowie dwudziestego wieku mianem Puszcza. Ta puszcza swoją historią sięga już do połowy dziewiętnastego wieku, gdzie to została tutaj wybudowana leśniczówka. Leśniczówka, w której chociażby bywał i sypiał przyszły prezydent Rzeszy Niemieckiej Paul von Hindenburg, czy częstym gościem również bywał Hermann Göring, późniejszy szef Luftwaffe niemieckiej. Po drugiej wojnie światowej obiekt ten na prośbę Bieruta i jego otoczenia został przejęty przez Ministerstwo Bezpieczeństwa Publicznego, a w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku jest już pod zawiadywaniem Urzędu Rady Ministrów i od tej pory tak naprawdę zaczyna się jego tajemne życie, które nie wszystkim do dzisiaj jest znane. Przyjeżdżali tutaj najwięksi Polski, Europy, ale i y, świata. Bywał tutaj Fidel Castro, bywał tutaj Shahin Shah Iranu, Reza Pahlavi wraz ze swoją y, małżonką Farah, wówczas określaną y, jako jedno z najpiękniejszych dam świata y, dyplomatycznego. Bywali tutaj tak naprawdę y, wszyscy możni Europy i świata i chyba łatwiej byłoby nam powiedzieć, kogo w Łańsku nie było. Historia Łańska w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku nie jest równoznaczna z upadkiem komunizmu. Ten ośrodek dalej jest wykorzystywany przez przywódców już trzeciej Rzeczypospolitej. Tutaj między innymi ważne spotkanie dla przyszłej polityki Polski odbywa chociażby Lech Wałęsa z Tadeuszem Mazowieckim, bywa tutaj przyszła premier Hanna Suchocka, Waldemar Pawlak. Na wypoczynek udaje się tutaj chociażby Jacek Kuroń, który jeden z wypoczynków kończy poważnym wypadkiem rowerowym i trafia do szpitala. Jeszcze w połowie tak naprawdę lat dziewięćdziesiątych minionego stulecia możemy tutaj spotkać Leszka Millera jeżdżącego na rowerze i wielu, wielu polityków, których znamy z ekranów telewizorów.
Trochę popadało i nawierzchnia jest mokra, mocno paruje, aż parują okulary, a poza tym na trasie między Łańskiem a Pluskami można się zmęczyć. Sporo jest fajnych pagórków. Jedziemy właśnie do Plusek, czy też do Plusk, jak mówią miejscowi.
Znajdujemy się w tej chwili na plaży w Pluskach, tak zwanej dużej plaży, bo tuż obok mamy tak zwaną małą plażę i to najpiękniejsze o wystawie południowo-zachodniej zbocze i plażę z wejściem do wody do dwustu metrów, piękne, bezpieczne, piaszczyste. I kąpieli słonecznej, i kąpieli wodnej, i znaleźć się na desce, i znaleźć się pod żaglami, to są niepowtarzalne uroki Plusznego, a daje ono taką szansę, bowiem to jest ponad dziewięćset hektarów lustra wody o pięknie urozmaiconej linii brzegowej. A to najlepsze, najpiękniejsze zejście to jest właśnie tu, gdzie w chwili obecnej stoimy. To miejsce pełne uroku zarówno dla odpoczywających, jak i dla wędkarzy, grzybiarzy i wszystko, co jest potrzebne do szczęścia, znajdziemy właśnie tu.
Najlepszą trasą rowerową z Olsztyna do Plusk jest trasa gościńcem niborskim. Co prawda w pewnym momencie trzeba skręcić z gościńca niborskiego, ale uważam, że sam szlak nie tylko ze względów historycznych, ale także ze względów turystycznych jest bardzo interesujący. Szlak prowadzi z Olsztyna aż do samej Nidzicy. Jego nazwa pochodzi od nazw, starej nazwy Nidzicy, czyli Niborka, stąd gościniec niborski. Długość tej trasy to jest około pięćdziesiąt kilometrów, więc trzeba przyznać nie lada wyczyn. Co jest ciekawe, szlak prowadzi przez najwęższe miejsce między dwoma jeziorami, Jeziorem Plusznym i Jeziorem Łańskim. My to nazywamy między zatokami.